Kierowca z krwi i kości. Czy w tej chwili wyobrażam sobie inną pracę? Nie ma takiej opcji. Cześć, jestem Staszek. Poznajcie moją historię. W GTV pracuję 2,5 roku. COVID zmusił mnie do zmiany, no i jestem. Teraz nie muszę się martwić o pracę, bo w GTV Bus nie ma sezonowości, praca jest przez cały rok. Swoją przygodę z transportem zacząłem w 2001 roku. Teraz nie wyobrażam sobie innej pracy. Bycie kierowcą pozwala mi na odwiedzanie różnych miejsc. Codziennie poznaję nowe osoby. Nie każdy może sobie pozwolić na kawę nad Jeziorem Bodeńskim z widokiem na Alpy. Co robię, kiedy nie siedzę w busie? Kilka lat temu prowadziłem działalność jako fotograf. Stąd moje zamiłowanie do fotografii. Od niedawna jestem posiadaczem drona, który pozwala spojrzeć na świat z innej perspektywy. Co cenię w pracy w GTV Bus? Na pewno super podejście pracodawcy do pracownika, z którym nie spotkałem się w żadnej dotychczasowej firmie. Mam bardzo dobry kontakt z kierownictwem, pracuję z dobrymi dyspozytorami, a w trasę jeżdżę tylko nowymi busami. GTV Bus to też możliwość rozwoju. Teraz jeżdżę busem, ale już niedługo przesiadam się na autokar. Zostałem doceniony za swoją pracę i dzięki firmie właśnie zaczynam kurs na prawo jazdy kategorii D. Ty też dołącz do zespołu GTV Bus.